I fajniaki uratowały świat.
Wow, naprawdę super była ta historia, ale mi się podobała. Ale chyba wystarczy już tego czytania. Lia, może pójdziemy pobawimy się zabawkami, co ty na to?
Tak.
No dobra, idziemy się bawić zabawkami.
Awesome!
Fajniaki, chcecie się pobawić?
Może w klocki, Lia? Może poukładamy razem klocki?
Tak.
To idź przynieś klocki. Jej, klocki są super.
Fajniaki mamy dla nas klocki.
O, klocki super, wysypuj. Będziemy się bawić. Wow, zobaczcie, jak dużo klocków. Chodźcie tutaj wszyscy, szybko. Ha!
Zobacz to busa.
Lia, co zrobimy z tych klocków?
Budujemy Leksdino.
No to buduj Rex Dinia, super.
Ty też.
Brawo!
Piotrek, co ty zbudujesz?
Lia, zobacz, co zbudowałem. Taką fajną kostkę, taką, co zjadają pieski.
Ja też.
Uf, uf, pokaż twoją. O, jaka fajna.
No ja buduję taka jak ty.
Super, a teraz rzucamy kostką. A, Lia, nudne te klocki, nie chcę w to się bawić. Możemy się pobawić w coś innego. Ja już chcę się pobawić w coś innego. Może przynieś nam coś do rysowania, co ty na to?
Tak, ale takie małe flamastry.
Dobra. Dobra, leć, szybko, będziemy rysować. Hihihi. O, gdzie ta Lia z tymi rzeczami do rysowania? Już nie mogę się doczekać. Celinka, czy ty wiesz, że ja tak bardzo ładnie potrafię rysować? Tak? To się okaże. Zobaczysz, ja umiem rysować najładniej na świecie. Lia, Lia, gdzie ty jesteś z tymi kredkami? O, już idzie. Wow, co tam dla nas masz?
Flamastry.
Wow, jak super dużo fajnych rzeczy do kolorowania. Mogę sobie wziąć jeden?
Tak.
Może, o ten. O, tak, to mi się podoba. Ja będę rysować. A gdzie mogę rysować?
Na dywanie.
Gdzie są jakieś kartki? O, tutaj są jeszcze kartki. Zobacz, wypadły ci. Tutaj mam dla nas kartki. O, jak dużo kartek.
Ja też znaleźć
A, ja też będę zaraz rysował, tylko wybiorę sobie jakiś kolor. Który kolor mi się...
te dwa kolory.
A ja który mogę wziąć? Wezmę sobie coś stąd może.
Różowy.
Może stąd sobie coś wybiorę.
To jest różowy.
A, różowy? To taki mało chłopięcy.
To.
No dobra, wezmę sobie różowy, będę rysować.
Awesome!
Ja też coś narysuję. <laughs> O, i na tej kartce też.
Stefek nie rysuj wszędzie.
Jak to nie? Ja chcę rysować właśnie wszędzie. Tak mi się najbardziej podoba.
Oh no!
Jeszcze na tej kartce. <laughs> I na tej. Uj, wysypało się. O nie, ale się zrobił bałagan. Lia, wcale nie podoba mi się ta zabawa w rysowanie. To jest nudne. Możemy pobawić się w coś innego? Może pogramy w piłkę? Co ty na to?
Tak, muszę zamknąć flamastry.
Dobrze, to zamknij flamastry i przynieś nam piłkę. Będziemy bawić się piłką. Kto chce się bawić jeszcze ze mną piłką?
Ja.
Kto? Ty? I kto jeszcze? Uf, uf, ja też się chętnie pobawię piłką. Lia, przynieś szybko piłkę. Bo to jest rzeczywiście takie nudne. Wcale mi się to nie podoba. To jest taka nuda. Przynieś nam piłkę. Szybko, przynieś nam piłkę.
Już przynoszę. Mam piłkę.
O, jest piłka. Będziemy grać. Lia, kop do mnie. Kop. A, nie tak mocno. Jeszcze raz. O, jeszcze raz.
Dobrze.
Kop do mnie piłką. A, haha, Piotrusiu, teraz moja kolej. Teraz ja będę grała, dobrze? Lia, kop do mnie. A! Hu, chyba wygrywam. Jeszcze raz, tak mocno. A, jeszcze raz. Jeszcze raz tak mocno. Ale ta Lia super umie grać. A, nie trafiłaś. Jeszcze raz kop. Jeszcze raz.
Oh no!
O, ale fajna była ta gra w piłkę, ale teraz może pogramy w coś innego. Ciekawe, co przyniesie nam Lia. Lia, co tam masz jeszcze za zabawki?
Wiem, przynoszę bluzę.
Awesome!
Jaki patrzcie, mam bluzę.
O, puzzle, super, wysypuj je, ale świetna zabawa. Ej, fajniaki, chodźcie tutaj, zobaczcie, są puzzle. Wow, to jest chyba Minnie Mouse z jakimś kotkiem, jakie świetne puzzle. Ja już jestem gotowa do układania. Uf, uf, ja też. Wow, jakie super, wysypuj. Uuu, ale super puzzle, układamy, jej. O, zobacz Lia, ja już znalazłem jakieś serce, udało mi się. A ty? O, ja też coś będę szukać.
Nie znalazłam.
Ni, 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 ni.
O, znalazłam jakąś głowę.
O, jakaś głowa, fajna głowa. Super są te puzzle.
Ja kogo to głowa?
O, nudne to jest, nie podoba mi się to.
Stefek, przecież z tyłu Puzzle są ładne, mini ma.
Może i ładne, ale układanie ich to jest nuda. A nie podoba mi się ta gra w te puzzle. Straszna nuda. Nuda i w ogóle to ja już jestem zmęczony i głodny. Lia, może byśmy coś teraz zjedli?
Tak.
Może jakieś owoce? Przyniesiesz jakieś owoce? Przynieś jakieś owoce. Ha, może coś teraz w końcu zjemy. Och, to racja, ja też już jestem taka głodna. Ja też, ile można się bawić? Też już coś bym zjadł. Wszyscy już jesteśmy głodni. Zaraz Lia coś nam przyniesie dobrego do jedzenia. Może jakieś owocki? Lia, czekamy.
Mam pyszny owoce dla fajniaków. Na pewno zjedzą wszystko. Yummy, yummy, yummy. Ale tu jest bałagan. Ale nabrudziłyśmy. Musimy posprzątać. Fajniaki, fajniaki szybko. Musimy posprzątać ten bałagan.
Co się stało, Lia?
Tu jest bałagan, nie dostaniecie owoc.
Bałagan gdzie?
Tutaj.
Oj, rzeczywiście jest duży bałagan. Dobra, Lia, będziemy sprzątać. Fajniaki, szybko, będziemy sprzątać. Chodźcie. Ja zacznę od klocków. Dyzio, Dyzio, wstawaj, pomóż mi sprzątać klocki. Co się dzieje, co się dzieje? Klocki? Dobra, już sprzątamy klocki. Szybko, szybko sprzątamy. Sprzątamy klocki. Uwaga, sprzątam. Sprzątaj, Lia. My też sprzątamy, pomagamy. A gdzie jest ta torba na klocki? Lia, przynieś tą torbę, szybko.
Dobra.
Będziemy chować klocki. O, jest torba. Dobra, to chowamy klocki. Pomogę ci, otwieraj, ja będę rzucać.
A jak to pomagajcie?
Już, pomagam. Proszę, jeden klocek.
Widzicie, ty też.
Ja też, proszę. Drugi klocek. Hihi, zaraz będzie wszystko czyste. Chodźcie pomagać. Jeszcze ja, jeszcze ja, Celinka. Zobacz, Lia. Wrzucaj wszystkie klocki. Przyniosłam ci. Ja ci pomogę, wrzucamy. O, zaraz wszystko będzie posprzątane. Ni, ni, ni. Zobaczcie, jak szybko sprzątamy.
Ja Stefek, a ty co lubisz?
Jak to co? Nic, odpoczywam.
Stefek, pomóż mi sprzątać.
Sprzątać? Przecież wiesz, że ja nie znoszę sprzątać. Sama sprzątaj, ja nie będę sprzątać.
Ty będziesz sprzątać, no sprzątaj. Stefek, sprzątaj.
Ach, Stefek ten leniuch, my ci pomożemy, Lia. My będziemy sprzątać z tobą. A zobacz, wzięłam klocka takiego żółtego jak ja. Hihi.
A ja takiego różowego jak ja.
Hopa! Rzucamy! Sprzątanie jest fajne! Kto szybciej? Ja czy ty? Kto szybciej rzuci klocki?
Ja.
Uwaga! Ty? Nie, to na pewno będę ja. Ja wrzucę szybciej. Uhuhu. Nie, ja wrzucę. Ej, podsuń się. Ja.
Ja.
Wow, Lia, ale jesteś szybka. Chyba ty wygrasz.
Wszystkie. Udało się.
O, udało się. To już wszystkie klocki. Zobaczcie. Udało się już nam wszystkie klocki posprzątać. Zamykamy. Dobra, Lia, to teraz sprzątamy puzzle. Kto chce pomóc? Kto?
Ja.
Chodźcie, to teraz będziemy sprzątać puzzle.
Piotr zrobił. Piotr, co ty robisz?
Sprzątamy.
Piotrusiu, ty też, Piotrusiu.
Ja też ci pomogę. Przecież ja zawsze ci pomagam. Chodź, będziemy sprzątać. Ja podniosę ten.
Piotrusiu, ty masz na imię Piotrek?
A? Tak, Piotrek to moje imię. Uf, uf. Zobacz, jak ci super pomaga. Ej, chodźcie, wy też pomagajcie. Stefek! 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 Stefek udaje, że mnie nie słyszy. Słyszę cię, Piotrusiu, ja po prostu nie będę wam pomagał, bo mi się nie chce. Przecież ja nigdy wam nie pomagam, a sami się sprzątajcie. Ja sobie tutaj posiedzę i sobie poodpoczywam. Ach, Stefek ty leniu, idę za to ja pomogę. Idę już do was. Hi, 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 też wam pomogę, poczekajcie. Poczekajcie, ja też pomagam sprzątać puzzle. Rzucamy.
<laughs> Bóg.
Sprzątamy. Kto jeszcze pomaga? Lia, zobacz jak pomaga. Ja chyba ja szybciej posprzątam jak ty. Na pewno? Chyba ja szybciej O, jaka ty jesteś szybka, wow, czekaj, teraz moja kolej.
Ja wygrałam.
Ej, zaczekaj, bo wygrasz. Nie, no muszę ja wygrać.
Ja
Ja muszę to wygrać.
muszę to wygrać.
A, teraz moja kolej. O nie!
Ja muszę to wygrać.
O nie, jak ona szybko sprząta. Czy wy to widzicie? Ale ona szybko sprząta.
Wygrać.
Czy to już wszystkie puzzle?
Tak.
O, chyba przegrałam. Lia, znowu wygrałaś. Jak ty szybko sprzątasz. Ale fajna była ta zabawa. Podobało mi się to.
Padłam.
Super. A co nam jeszcze zostało? Zobaczmy, co nam jeszcze zostało. Tu już czysto, klocki posprzątane, puzzle też. O nie, jeszcze te wszystkie kredki i flamastry. Chodźcie szybko, musimy je posprzątać. Szybko, fajniaki!
Fajniaki do akcji! Dobromir, Celinka, Frania, Sonia, Łof, łof, Piotr, au! Kto pierwszy? Kto pierwszy posprząta, ten wygrywa. Wrzucę ja jedną kredkę.
Ja jedną kartę?
I jeszcze ja ten długopis posprzątam. <laughs> Coś powoli im idzie, chyba ja im pomogę. O, jak ładnie. Zaraz będzie tutaj prawdziwy porządek i wszystko będzie posprzątane.
Awesome!
Ale nie widzę, dalej nie widzę, żeby Stefek pomagał.
Oh no!
Stefek, dlaczego nie pomagasz nam? Stefek! Stefek! No nic, on chyba nie chce nam pomagać. Trudno, będziemy musiały posprzątać to same. O, super, ostatnia kredka. I skończone! Super! Co nam jeszcze zostało? Zobaczcie, już jest wszystko czyste. A, Lia, jeszcze jedna rzecz nam została. Zobacz, ta woda, co nam się tu wylała. Przyniesiesz szmatkę, żeby to wytrzeć? Musimy to koniecznie wytrzeć. Przynieś szybko szmatkę, leć. Masz już szmatkę?
Tak.
O, dobrze, to wycieraj. No pokaż, czy już suche. O, już suche. O, super, cały pokój już jest czysty, zobaczmy. O, wszystko jest czyste. Lia, chodź tu, coś się zapytam ciebie. To jak już wszystko czyste, to może teraz możemy już zjeść te owoce?
Tak.
Super, chodźcie fajniaki na owoce. Jej, a co tu mamy? Jabłuszko i winogrona? Dobre to jest?
Yummy, yummy, yummy.
Jakie pyszne owocki. Uwielbiam winogrona i jabłuszka, a wy? Tak, ja też uwielbiam. Są przepyszne, prawda, Lia?
Tak, ale dobre.
Jakie pyszne, wow. Uf, zrobiliśmy kawał dobrej roboty sprzątając, prawda? Pokój taki czysty, teraz możemy sobie odpocząć i zjeść owocki. Ej, owoce? Ja też chcę zjeść owoce. Idę do nich. Ej, co wy tu robicie beze mnie? Ja też chcę zjeść owoce. Czy ja mogę?
Nie, bo nie pomogłaś nam sprzątać.
No to co z tego, ale chcę zjeść owoce.
Stefek, nie dostaniesz owoców,
Dlaczego nie dostanę owoców?
bo nie pomagałaś nam sprzątać.
Ale ja tak bardzo lubię owoce.
Trzeba było sprzątać.
No nie, znowu nie dostanę nic do jedzenia. A oni tak świetnie tam się bawią. A, Lia, a co muszę zrobić, żeby dostać jakieś owoce?
Musisz posprzątać.
Dobrze, to ja idę posprzątać. Trudno. <laughs> A to Stefek głuptasek myślał, że dostanie owoce pomimo tego, że nie sprzątał. Dzieci, pamiętajcie, że po zabawie trzeba zawsze posprzątać, prawda? Tak. A my się już żegnamy, idziemy zjadać nasze owocki. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie dla nas łapkę w górę. Do zobaczenia! Pa, pa!
Pa, pa! Zostawcie łapkę w górę.